Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak z opakowania po chipsach, a konkretnie po Pringlesach, zrobić opakowanie na makaron, które wygląda tak. Do spaghetti oczywiście makaron. Pudełko po Pringlesach się idealnie nadaje do przechowywania właśnie tego typu makaronu, także zapraszam do oglądania filmu. Zaczynamy oczywiście od zagruntowania naszego pudełka. Ja używam oczywiście gruntu z firmy Renesans. Następnie klejem. Ja tutaj używałam zwykłego kleju Wikolu rozrobionego z wodą. Smarujemy nasze pudełko. Smarujemy sobie kawałek i na posmarowaną, na posmarowane pudełko naklejamy kawałek podartej gazety. Tak obklejacie całe pudełko. Kiedy wasze pudełko będzie już oklejone kawałkami gazety, musimy je polakierować. Jak wasze pudełko będzie już polakierowane, musicie sobie przygotować kawałki gazety, z tym, że ja te kawałki sobie jeszcze poprzypalałam, żeby taki efekt starości uzyskać. I teraz te kawałeczki też musicie gdzieś tutaj sobie y, wkomponować w to pudełko. Nie musicie tymi kawałkami obklejać całego pudełka, tylko gdzieniegdzie, żeby taki efekt fajny dodać po prostu.
Ja te kawałki teraz y, przyklejam na lakier. Śmiesznie trochę, y, ale to dlatego, że y, klej po prostu jest zbyt wodnisty, bo go trzeba roz-, rozrobić z wodą y, i wtedy gazeta staje się przeźroczysta, prześwituje, przebija się to, co jest z drugiej strony, dlatego wolę lakier w tym momencie użyć. Kiedy przekleicie już kawałki gazety, musicie polakierować kilka razy wasze pudełko. Kilka razy z tego względu, że gazety będą odstawać, żeby to po prostu było takie jednolite, jak to będziecie dotykać, żeby nie czuć po prostu tych gazet. Dlatego y, potrzebne jest, żeby polakierować kilka razy. Jeśli macie lakier szybko schnący, to jest to plus dla Was. Ja mam taki lakier i y, mogę śmiało y, parę razy pod rząd lakierować moje pudełko, bo zanim y, polakieruję naokoło, to y, te warstwy już mi wyschną, dlatego mogę śmiało parę razy. A lakier mam, hmm, teraz Wam nie powiem, bo mam przylany do słoiczka, ale lakier kupiłam, żeby wam, Was nie skłamać, w jakimś sklepie, kurczę, nie pamiętam, ale coś typu y, Obi, Castorama, Leroy Merlin. Także to nie jest lakier specjalny, to jest zwykły lakier kupiony taki w sklepie budowlanym. Tam gdzieś w moich postach pod spodem y, są y, rzeczy, których używam do decoupage'u i do y, scrapbookingu i tam będziecie mogli sobie znaleźć ten lakier na pewno.
Moje pudełko jest już polakierowane. Teraz ja je sobie jeszcze ozdobię troszeczkę. Tutaj przygotowałam taki sznureczek. Coś takiego. Ups. W związku z tym, że ten sznurek mi tak odstaje nieciekawie, to ja przykleję sobie końcówki na taśmę. Po jakimś czasie, jak te sznureczki się ułożą właśnie tak jak w tej chwili, to tą taśmę ewentualnie odkleję, jeżeli mi będzie strasznie przeszkadzała. Hops. I hops. Dobra. Nasze pudełko jest już prawie że gotowe. Wystarczy tylko teraz je wypełnić. Widzicie, jak idealnie pasuje makaron od spaghetti? O. I pudełeczko gotowe. Fajne jest też to, że szybko można je otworzyć i szybko można z niego wyciągnąć. Czy będziecie mieli dużo makaronu, czy będziecie mało. Fajne jest to, bo pudełko jest duże, można włożyć sobie śmiało rękę, także nie ma żadnego problemu z wyciąganiem y, ilości takiej, jakie, jaką akurat potrzebujecie. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia, mam nadzieję, niebawem.